I dosłownie godzinkę temu przyszła do mnie paczuszka oczekiwana ze sklepu Nadika Store i są to rzeczy produkowane w Polsce. Przepiękny, taki naturalny design tych produktów. Ja już je odpakowywałam, tylko chciałam Wam pokazać, jak one, wiecie, prezentują się, jak przychodzą zapakowane. Tutaj jest jeszcze gdzieś krówka, którą zjem, dlatego że diety nie mam. Także za chwilę skosztuję krówki ze sklepu, a tam jest jeszcze list. I co to są? To są szczotki do masażu ciała oraz do masażu dekoltu, szyi i biustu. Tak się prezentują szczoteczki po wyjęciu z woreczków płóciennych. Naprawdę mają solidne wykonanie, naturalne, drewniane. Tutaj to włosie jest takie niesamowicie przyjemne. Tu jest ciut twardsze, no ale to jest do masażu ciała. Dodam jeszcze, że to są szczotki masujące na sucho. Ich się używa właśnie na sucho. I dzisiaj będę testowała. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Zwłaszcza jestem ciekawa tej, bo ja mam bardzo suchą skórę i jestem ciekawa, czy taka szczotka spowoduje jakieś podrażnienia, ale ogólnie słyszałam wiele dobrych właściwości na temat tych szczotek. Właścicielka tego sklepiku Nadika Store ma swój kanał również na YouTubie, Arleta Watral. Oczywiście wszystkie linki do jej kanału, do sklepu Nadika zostawiam w opisie na dole, także ona na bieżąco zawsze informuje o swoich nowościach, które wydaje. I dajcie mi koniecznie znać, czy testowaliście szczotki tego typu i jakie macie doświadczenia z tym związane. Ja to jestem dopiero amator takiego masażu na sucho, także dopiero się przekonam. I jeszcze raz dziękuję Nadika Store, Arletka za paczuszkę. Jestem naprawdę niesamowicie ciekawa, jak się sprawdzi, zwłaszcza ta, bo ja czuję, że tutaj no ona ma trochę takie cięższe włosie. No zobaczymy. U nas dzisiaj bardzo produktywnie i ogórkowo, dlatego że razem z moją bratową działamy. Produkcja idzie przetworów domowych. I tutaj proszę ogóreczki w talarki, w paski, w całości, z marchewką, z zielem angielskim, liść laurowy, z chrzanem, bo ostatnio nie miałyśmy chrzanu, także to naprodukowałyśmy dzisiaj. Jeszcze nam taka micha została, a chłopaki, czyli mój gumiś i brat będą robili makaron taki z krewetkami z przepisu naszej Asi, która kiedyś zrobiła taki makaron na nasze spotkanie babskie i po prostu gumiś zjadł prawie cały makaron. <laughs> Także krewetki już się smażą. Tu widzę, że się woda gotuje na makaron, także o, taki ryżowy makaron. Tu już przesmażył cebulkę i pokrojoną w paski marchewkę, pietrucha pokrojona.
I tak się prezentuje makaron w wykonaniu Gumisia. Troszeczkę inny typ makaronu kupił, dlatego że ten cały biały przeźroczysty Asia robiła na całkiem innym makaronie. Ale ważne, że smak jest, także bardzo nam smakuje, chociaż ja jeszcze dodałam więcej sosu sojowego, dlatego że no, coś mi brakowało tego sosu, także no, jako pierwszy makaron tego typu z krewetkami w wykonaniu Gumisia uważam, że poszło mu całkiem, całkiem świetnie. Ale jeszcze zapytamy Natalię, powiedz mi, smakuje Ci wujka makaron? <laughs> Pyszny? Dobra, smacznego. My dzisiaj zwariowaliśmy wszyscy w kuchni, ponieważ dzisiaj każdy coś zrobił. Gumiś makaron, a ja wykonałam swojego tatara, który jest tutaj hitem. A teraz ciocia Sylwia, <laughs> bratowa moja, tutaj działa z sushi. Już kilka rolek zwinęła. Oczywiście to nie ostatnie, ale naprawdę mamy dzisiaj jakąś wenę twórczą, kulinarną.
Jeszcze ogórki.
Jakie, które ogórki?
No te, w słoiku.
No tak, ale ogórki pokazywałam wcześniej. I jeszcze dorobiłyśmy oczywiście, bo to, co pokazałam Wam wcześniej, no to było, ale dorobiłyśmy jeszcze chyba z 10, no nie? Żeby... <laughs> Także naprawdę, kulinarna wena nas dzisiaj jakoś nie odpuszcza. Wiecie co, chciałam Wam nagrać przepiękną przebitkę z sushi, ale jak tutaj się dorwali, to popatrzcie, w ogóle nic nie zostało. A hitem są w ogóle te sushi w tempurze. Tak, mamy północ, a mój brat postanowił ugotować golonkę, także nie wiem, czy on nam pozazdrościł naszej aktywności w kuchni i postarał się być lepszym od nas, ale nie wiem, czy coś przebije, Sylwia, twoje sushi w dniu dzisiejszym.
Pewnie nie.
Pewnie nie, ale on myśli, że tą golonką przebije wszystko. Tutaj naprawdę odbywają się prawdziwe kuchenne rewolucje z golonką finalną po prostu na czele. Nie wiem, co mój brat kombinuje, dowiemy się zapewne o tym jutro. Dzień dobry i witam się z Wami z dywanem. Także wybór padł, doszedł do mnie wczoraj dywan. Już na Instagramie właśnie dziękowałam, dlatego że moja ukochana widzka Ania Wawa, która podesłała mi tyle inspiracji, że po prostu ja nie wiedziałam, co ja mam brać, co mam wybrać, bo wszystkie były fantastyczne. Dodatkowo dziękuję wszystkim, którzy mi te inspiracje wysyłali, dlatego że naprawdę, jeżeli chodzi o zakupy w Polsce, to tutaj się znajdzie tyle rzeczy, pięknych rzeczy, a jeżeli chodzi o Irlandię, niestety takich nie ma. Mimo tego, że wertowałam wszystkie strony irlandzkie z dywanami, pojeździłam przynajmniej u mnie w mieście we wszystkich możliwych sklepach, nie było tak pięknych dywanów. Także za chwilę Wam go rozłożę, dlatego że nie wszyscy mają Instagrama i nie wszyscy widzieli właśnie <laughs> ten dywan na Insta Stories.
Przy okazji zapraszam oczywiście na mój Instagram. Dywanik jest piękny, fantastyczny, no po prostu skradł moje serce. Także Ania wiedziała i chyba już mnie trochę zna, <laughs> co mi przypadnie do gustu, a co nie. Także jeszcze raz super dziękuję. Będę go oczywiście pakować do Irlandii i zagości w moim studiu. Także Aniu, przyczyniłaś się tutaj no, w dużym wymiarze do stylizacji mojego studia, mojej perfumerii. I tak się prezentuje dywanik, którego wybrałam spośród kilkunastu nadesłanych właśnie inspiracji przez Anię. Naprawdę no, wszystkie mi się podobały. Bardzo ciężko mi było się zdecydować, bo każdy był inny, każdy miał swój urok. Jest niesamowicie leciutki, jest antypoślizgowy i bardzo przyjemny. To jest taki, no to nie jest welur, ale sprawia wrażenie takiego ala weluru. Jest bardzo zbliżony właśnie do kolorystyki mojego narożnika. Ma tutaj elementy ala złota. Taki troszeczkę nowoczesny dywanik z nowoczesnym designem. Bardzo mi się <laughs> podoba, powiem Wam. Wcale dużo nie kosztował, bo tutaj wyniosło mi to około 170 zł. No i kupowałam przez portal Allegro. Taki dywan na bank u nas by kosztował o wiele, wiele więcej. Ja myślę gdzieś około 80 euro. Oczywiście trzeba dodać, że takiego designu na naszych stronach, wiecie, tam w Irlandii nie znalazłam. Ale myślę, że na pewno byłby w droższej cenie. No i dywanik będzie za niedługo zapakowany i teraz się zastanawiam, jak ja go przewiozę, czy jakoś go zapakować i dołączyć do bagażu, wiecie, do bagażu głównego do samolotu, czy po prostu nadać kuriera, chociaż mi się ta waga, ja nie wiem, czy ten w ogóle dywan waży kilogram, także nie wiem, czy będzie mi się <laughs> opłacało to nadać. Zobaczymy, jak się będziemy pakować. Wczoraj skończyłam nagrywanie na tym, że mieliśmy bardzo efektywny dzień kulinarny i powiem Wam szczerze, że ja tak mam. Jak mam urlop, to ja mogę być w kuchni gotować, pichcić ciasta. Sylwia, ty też? Nie bardzo?
Niekoniecznie.
Niekoniecznie, a ja lubię.
Ja sprzątam.
Ale wczoraj żeśmy naprawdę kawał dobrej roboty odwalili, dlatego że ogóry, naprawdę masę ogórów żeśmy zrobiły. Sylwia jeszcze robiła sushi sama. Ja tylko pomagałam. <laughs> Ale wcześniej zrobiłam mojego popisowego tatara i co jeszcze wczoraj robiliśmy? Sushi, tatara, ogórki. I Wiktor właśnie gotował golonkę. Ja nie miałam pojęcia, dlaczego gotuje tą golonkę. To znaczy wiedziałam, że do zjedzenia, ale okazuje się, że do galaretki. Także mamy tutaj galaretkę kilka sztuk w salaterkach, to taka największa.
I ja dzisiaj oczywiście jestem również aktywna kulinarnie i właśnie muszę coś zrobić, bo mam za duży ogień. Tu się robi moja zupa cebulowa, która będzie podana z grzankami. Mi paczuszki przychodzą, dlatego że pozamawiałam różne rzeczy do mojej keto diety, dlatego że <laughs> po urlopie na bank będzie ścisłe keto, ścisłe, bo ja tu już przytyłam około 5 kg. Co czuję już po ubraniach niestety i nawet chyba zauważyłam, że twarz mi przytyła. Sylwia, ty jak myślisz, przytyła mi twarz? Mi się wydaje, że zrobiłam się okrągła. Także na pewno taki haul keto również się pojawi na moim kanale, co wybrałam. Głównie wybierałam z Allegro i jeszcze do Biedronki skoczę po sosy, bo jest mnóstwo właśnie wyboru, jeżeli chodzi o sosy. I to jest ten sos keto, o którym Wam mówiłam, z Biedronki, marka Roleski, ketchup premium sycylijski do pizzy. Oczywiście można go stosować jako, wiecie, ten sos na podstawę do pizzy, ale jest świetny nie tylko, po prostu kanapek, ja do parówek jadłam i naprawdę jest bogaty w ogóle w smak, nie czuć w ogóle jakiejś różnicy, żeby to było bez cukru, bo tu wiadomo są zamienniki, w niektórych keto produktach macie erytrytol, w niektórych jakieś słodziki, ale naprawdę są przepyszne. Polecam nie tylko osobom, które są na diecie keto, ale również które ograniczają cukier, dlatego że keto produkty właśnie eliminują ten cukier, właśnie najważniejszy właśnie składnik, który jest, wiecie, <laughs> w zasadzie jednym z najgorszych, jeżeli chodzi o tendencję do tycia, no to właśnie ten cukier. Także eliminacja cukru z wielu produktów, no to naprawdę gdzieś tam działa na plus. Jest 245 gram pomidorów w 100 gramach keczupu, także pomidorowo bogaty. Tam w oddali mój gumiś na przyczepie, dlatego że no żniwa trwają, tylko były dwa dni przerwy. Macha, ale nie widać. On chyba nie wie, że mam kamerę, bo tak do kamery to by nie machał z chęcią. 2 dni mieliśmy przerwy, ponieważ no, padał deszcz. Także wiadomo, żyto musiał wyschnąć, zanim w ogóle zaczęli zbiory. A także już zwala gumiś pierwszą przyczepę. I moja zupa cebulowa gotowa, zblendowałam ją tutaj na taką gładką masę i muszę tutaj się przyznać i pochwalić sama siebie, że wyszła mi i jest bardzo, bardzo smaczna. Do tego grzanki z chlebusia, takiego wczorajszego, które podlałam, no jak robiłam, właśnie to podlałam ją oliwą z oliwek, z czosnkiem oraz papryką chili. Nie dawałam tej oliwy zbyt dużo, wiecie, żeby nie było tej ostrości za wiele. A oliwa pochodzi z Biedronki. Bardzo fajne te oliwy w Biedronce właśnie robią. Tutaj mój brat i bratowa mają taką oraz oliwa z oliwek z oregano i też jest naprawdę przepyszna. Tutaj w środku jest w ogóle, no widzicie, jak mi ta ostrość nie łapie? No teraz załapała. I tu w środku jest jeszcze oregano w tej oliwce.
I wyruszamy razem ze Sylwią do paczkomatu po ostatnie moje zamówienia. Tym razem to będzie Fluff. Pozdrawiamy Sylwię, która uwielbia Fluff, kocha Fluff i szaleje za Fluff. I pisała mi, że zazdrości mi zakupów w Rossmann, bo tam są obniżki. I powiem Ci, Sylwia, nie ma czego zazdrościć, ponieważ wszystko było wykupione przez te obniżki. Dlatego zamawiałam bezpośrednio ze strony Fluff. Kilka kosmetyków, nie dużo, dlatego że zamawiałam tylko i wyłącznie to, co jest mi potrzebne i do mojego typu skóry. Sylwia mnie tu musi poinstruować, co ja mam tutaj zrobić. Zaczynamy na pewno, tak? Odbierz paczkę. O.
I teraz numer telefonu.
A nie pamiętam, jaki podałam.
Mój.
Twój? Ja nigdy nie wybieram paczkomatu, bo mi się nie chce jej. A tam jest, otworzyło się. Ja wiecie, jestem po prostu zaleniwa, więc zawsze kurierów opłacam. Okej, mamy paczuchę z Fluff.